Tragedia we Włoszech nie była jedyna. Czy takie kolejki są bezpieczne? Katastrofa kolejki górskiej we Włoszech? trzynaście ofiar śmiertelnych. W niedzielę świat obiegła wiadomość o katastrofie kolejki górskiej we Włoszech. Do wypadku doszło w północno-zachodniej części kraju, na trasie łączącej miejscowość o nazwie Stresa ze szczytem Mottarone. Na razie włoskie media donoszą o trzynastu ofiarach śmiertelnych. trzynaście ofiar i jedna osoba ranna, tak wygląda bilans wypadku, do którego doszło we włoskich Alpach. Jak informują włoskie media, na trasie łączącej Stresę ze szczytem Mottarone, doszło do zerwania liny, a wagonik w wyniku uderzenia o ziemię został zmiażdżony. Na miejscu pracują służby ratunkowe, eksperci podkreślają jednak, że z uwagi na silne zalesienie terenu prowadzenie akcji w tym obszarze jest niezwykle trudne. W ostatnich miesiącach kolejka pozostawała zamknięta z uwagi na pandemię koronawirusa. Wcześniej w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące szesnastego przechodziła prace konserwacyjne. Czy kolejki linowe są bezpieczne? Choć bilans katastrofy we Włoszech brzmi przerażająco, zdaniem ekspertów kolejki linowe należą do najbezpieczniejszych środków lokomocji. Świadczyć może o tym proste porównanie. Zawieszone nad ziemią wagoniki ulegają awariom i wypadkom sto razy rzadziej niż poruszające się po szynach pociągi. Jednak bardziej niż statystyki do wyobraźni przemawia fakt, że, podobnie jak w przypadku samolotu, gdy zawieszona dziesiątki metrów nad ziemią kolejka ulegnie awarii, szanse na pasażerów na wyjście cało z opresji są znikome. Wypadek kolejki linowej we Włoszech? To nie jedyny taki przypadek o tym, jak tragiczne mogą być konsekwencje wypadku kolejki górskiej, świadczą przykłady z przeszłości. Do najniebezpieczniejszej w historii awarii kolejki linowej doszło dziewiątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w pobliżu włoskiej miejscowości narciarskiej Cavalese. Stalowa lina, utrzymująca wagonik pękła, a kabina z kilkudziesięcioma pasażerami w środku runęła na ziemię z wysokości dwieście metrów. Gdy dotknęła gruntu, prześlizgnęła się jeszcze na odległość około sto metrów, by wreszcie zatrzymać się na łące. W wypadku śmierć poniosły czterdzieści trzy osoby, w tym piętnaście dzieci. Wypadek z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku nie był jedynym, który wydarzył się w okolicy Cavalese. dwadzieścia dwa lata później samolot wojskowy zerwał tam liny kolejki, prowadzącej na szczyt Alpe Cermis. W wyniku incydentu, wagonik z dwudziestką turystów na pokładzie runął na ziemię z wysokości stu metrów. Wszyscy zginęli na miejscu. Wśród ofiar katastrofy było dwóch Polaków. W ostatnich latach zaś głośno było o wypadku, do którego doszło w Indiach. Tutaj tragedię spowodowało walące się drzewo, przewróciło się ono na linę, na której zawieszone były wagoniki. Jeden z nich runął na ziemię, siedem jadących nim osób zginęło na miejscu.
Pasażerów pozostałych gondolek udało się sprowadzić na ziemię.